Witamy w odcinku trzecim. Dzisiaj z Patrykiem przygotujemy śniadanie mistrza i lekką kolację. Na początek propozycja na śniadanie.
Omlet z dodatkiem kaszy jaglanej, papryki zielonej, cukinii. Do tego będzie groszek zielony, pomidorki koktajlowe, olej lniany, rukola, kiełki brokułu. Z przypraw użyjemy kurkumę, bardzo dobrze, sól himalajską, troszeczkę ostrej papryki i pieprzu.
Bardzo dobrze. Więc będzie lekko na ostro, ale przede wszystkim kasza jaglana. Kasza jaglana właśnie trochę na pikantnie, ale też pamiętajcie, znowu e, zdrowo, polsko, tanio, bez glutenu.
Czyli dołożymy tak naprawdę do prostego, tradycyjnego omleta troszeczkę kaszy.
Możemy to zastąp- tak, zastąp- zastępujemy kaszą jaglaną e, popularną mąkę, więc e, lekko też myślę, że e, będzie Wam się świetnie po tym biegało.
Ok, super.
Sprawdzimy.
No nic, zaczynamy. Na początek odbijemy jajka. Pamiętajcie, żeby jajka odbijać do pojemnika, jeśli są zepsute, zawsze możecie ten pojemniczek wywalić. Po odbiciu jajka należy ubić. Możemy to zrobić ręcznie, możemy to zrobić za pomocą blendera ręcznego. Tutaj też tak uczynimy. Ubiliśmy jajka. Pamiętajcie, żeby nie używać w tym momencie soli i pieprzu, bo po pierwsze stracimy puszystość, po drugie strukturę jajek. Do jajek dodamy ugotowaną, ale zmiksowaną kaszę jaglaną.
To, co lubię.
To, co lubię, ona ma być dodatkiem po pierwsze bezglutenowym, ale z drugiej strony też wypełniaczem. Tak, żeby nie używać pieczywa, glutenu zbędnego, użyjemy zmiksowanej kaszy jaglanej.
Tak.
Ok, zblendowaliśmy kaszę jaglaną i tak zblendowana kasza będzie naszym wypełniaczem śniadania. Zastąpi nam pieczywo i zbędny gluten. cztery do sześciu łyżek do czterech jaj.
I blendujemy.
Okay. Tak przygotowaną masę przesmażymy na oliwie z oliwek, a w międzyczasie przygotujemy sobie zielone warzywa i pomidory.
Myślę, że też świetnie kasza jaglana by się nadawała do naleśniorów, nie?
Do naleśników, dokładnie. Żeby zastąpić gluten, możemy użyć kaszy jaglanej.
Tak. Jeszcze jakie mąki polecasz?
Wiesz co, ja używam często mąki orkiszowej. Lubię mąkę orkiszową, bardzo fajnie sprawdza się przy pieczywie, przy różnego rodzaju wypiekach, przy ciastkach, naleśnikach.
Tak, tak.
Także mąka orkiszowa jak najbardziej. Ok, zabierzemy się za nasze warzywa. W pierwszej kolejności przygotujemy zieloną paprykę.
Czyli znowu się naje na zielono.
Następnie te zielone warzywa zamarynujemy w oleju, dodamy troszeczkę kurkumy, troszeczkę soli himalajskiej i przesmażymy na patelni.
Cukinia. Też sezon na cukinię trwa.
Zaczynamy od papryki. No co, Marcin, trochę soli himalajskiej, odrobina kurkumy, ostra papryka. Przyprawimy.
Oczywiście, ostro musi być.
Ostra papryka,
Wiesz, na zawodach nie ma miękkiej gry.
odrobina oliwy z oliwek. Nie ma miękkiej gry, musi być na ostro.
<laughs> Nie? To
No to będzie na ostro.
na treningach też czasami się trzeba zmęczyć.
Rozgrzejemy już sobie drugą patelnię do omleta. Najpierw przesmażymy warzywa, wylejemy jajka na patelnię do omleta, razem połączymy składniki i poczekamy na efekty.
Smakowite.
Czyli zaczynamy przesmażanie naszych warzyw od papryki. Następnie dodajemy świeżą, pokrojoną cukinię. Mamy już rozgrzany olej do omleta. Przed wylaniem jajek należy je napowietrzyć za pomocą blendera albo trzepaczki.
To ja już chyba dorzucę groszek.
Dobra.
Co?
W tym momencie możemy dorzucić zielony groszek.
Przesmażymy zielone warzywa około dwóch do trzech minut.
Nie, no ja tak nie umiem robić.
<laughs> I w międzyczasie zrobimy sałatkę z rukoli i pomidorów.
Mistrz.
Mistrzu. Doprawimy sałatkę olejem lnianym wielkopolskim.
Tak.
Znasz temat?
E, tak, oleje na zimno tłoczone. Fajna rzecz. E, Wielkopolski w ogóle też fajny rydzowy. Kiedyś mm, posmakowałem, więc super, więc e, olej lniany też często używam.
Mhm. Dość często używam.
I trzymać go w lodówce najlepiej. To co?
Czyli co? Doprawimy naszą rukolę odrobiną oleju lnianego. To z przypraw sól, sól himalajska, odrobina pieprzu, pomidorki koktajlowe.
Tak, myślę, że
Myślę, że przetniemy je tylko na pół.
tak.
To są dosyć ładne, jędrne i soczyste.
Mamy jeszcze kiełki.
Kiełki, akurat tutaj są kiełki brokuła. I takie też użyjemy jako nasz wypełniacz witaminowy. Pomieszamy wszystko, żeby połączyły nam się składniki. Świeża rukola, pomidory, kiełki brokuła, olej lniany, odrobina soli, odrobina pieprzu. Do tego omlet, zielone warzywa z dodatkiem kurkumy, soli himalajskiej i świeżego pieprzu.
Mm. I na ostro.
I na ostro, czyli papryki ostrej.
Papryczki trochę. Jak zielone zbocza Mont Blanc.
Miałeś okazję?
Tak, w tym roku byłem właśnie w Chamonix na Pucharze Świata. Zdobyłem czwarte miejsce. osiemdziesiąt siedem kilometrów bardzo ciężkiej trasy, sześć tysięcy metrów przewyższenia.
I na pewno jadłeś takie omlety.
Takie nie. Mm, to wygląda lepiej, wiesz. Ty tu jednak dbasz o estetykę.
Potrzebujemy jeszcze około dwóch minut. Musimy zmniejszyć ogień. Dobrze byłoby przykryć naszą patelnię, żeby szybciej dostała temperatury. Ok.
Oj, pasuje jak ulał.
Mamy gotowego omleta. Teraz wyłożymy go na talerz. Ja zawsze robię taki sprytny sposób.
Mm, bezpieczny.
Bezpieczny i sprytny sposób, żeby nie uszkodzić omleta. Piękny, puszysty. To co? Wykończymy świeżą natką pietruszki. Do tego sałatka, może odrobina soku z cytryny.
Tak, żeby się komponowało ładnie.
Witaminowa moc.
Niech moc będzie z tobą. Na takim treningu, wiesz, to energii potrzeba trochę jak elektrownia jądrowa. Jajka się dobrze komponują.
No i okej, Marcinie. Oto twoje danie, twoje śniadanie tak naprawdę.
No. Tak.
Omlet z dodatkiem kaszy jaglanej, e, sałatki z rukoli i zielonych warzyw przesmażonych na oliwie z oliwek.
Sam spróbuj. Co zrobiłem się.
Smacznego!
Mm. Od razu się ma ochotę na jakiś maraton. A najlepiej ultra. Maraton trzy razy Śnieżka.
Za sekundę zapraszamy Was na kolejne danie. Skonsumujemy śniadanie i przygotujemy dla Was niespodziankę.
Mm. Tak. Idzie gładko.
Idzie gładko. Pozdrawiamy. Ok, to drugie danie dzisiejszego odcinka. Będzie to bardzo proste, ale bardzo pożywne danie. Ryż z mlekiem kokosowym, kardamonem, cytryną i mango.
Tak.
Marcinie, dlaczego taki dobór?
E, byłem w tym roku w Kenii. Trenowałem z najlepszymi biegaczami na świecie. I mango. Tam smak mango to, to jest co innego. Bardzo mi posmakowało i to jest
Można sobie jeść mango w Kenii ze skórką. Jest tak miękkie, tak dojrzałe.
tak, pycha i postanowiłem to wcielić na stałe do mojego menu.
Mhm.
Mleko kokosowe, bardzo fajne też. E, wszystkie praktycznie koktajle to na mleku kokosowym. Ryż świetnie właśnie pasuje tutaj do śniadania. Cytryna, e, kardamon świetnie dodaje smaku, więc musicie to na pewno skosztować. E,
No to do dzieła. Ty mówisz się?
mów.
Ok, pamiętajcie, żeby przed użyciem ryżu wypłukać go w zimnej wodzie. Ryż umieszczamy w garnku. Dodajemy mleko kokosowe, kardamon i gotujemy około piętnastu minut na wolnym ogniu. Bardzo ważne, żeby mieszać silikonową packą albo plastikową, a nie łyżką metalową, żeby nie uszkodzić ziarenek ryżu.
Ok. Ryż będzie gotował się około piętnastu minut. W tym czasie zajmiemy się mango. Obierzemy mango, pokroimy twardawe, niedojrzałe.
No właśnie, to nie jest.
To nie jest takie mango, które powinno być. Będzie lekko kwaskowe.
No i pięknie.
Krojenie. Jeżeli mamy ładne, dojrzałe, kroimy w ten sposób. Po skórze robimy równą kosteczkę.
No.
Taki efekt. No dobra, taka kostka będzie ok.
Pięknie.
Spróbujesz? Kolejny kawałek.
Tak.
Ok.
Pyszne.
To jeszcze raz. Równo przy skórze. Uzyskujemy równą kosteczkę. Wykręcamy. Mamy pięknie.
No.
Znałeś sposób?
Nie.
Aż tak.
No ale widzicie, zawsze czegoś się można nauczyć, więc trening czyni mistrza.
Dokładnie.
E, a mogę trenować, wiesz, z tobą, z najlepszymi, to trzeba się uczyć od najlepszych. Finiszujemy śniadanie. Ryż z mango na mleku kokosowym. Mega emocje. Wiesz jak...
Mango musimy doprawić jeszcze świeżym sokiem z cytryny.
Tak. Wiesz, jak, jak finiszuję, to czasami tysiące osób czeka na mecie, a, a lubię finiszować pierwszy, więc wiesz, smak zwycięstwa.
No to będziesz miał okazję dzisiaj pierwszy spróbować to danie.
Tak.
Ok, ryż już mamy miękki, w bardzo fajnej formie. Pamiętajcie, żeby ta forma ryżu była półpłynna, żeby ryż odchodził od łyżki. Także nałożymy porcję ryżu.
No mega.
Jak ubijamy ryż ręką od dołu, powinien rozejść się po powierzchni talerza. Udekorujemy świeżym mango z sokiem z cytryny.
No i tak smakuje zwycięstwo.
I mistrz spróbuje swoje śniadanie. Smacznego.
Dziękuję i jedziemy. Pychotka.
Samo zdrowie, dużo aromatów.
Tak.
Wspomnienia wróciły z Kenii.
Kenia, finisze, wszystkie, wszystkie zwycięstwa.
Czyli prosta kuchnia, smaczna kuchnia i zdrowa kuchnia.
I smakuje na więcej. Sezon przed nami.
Sezon przed Wami. Róbcie to w domu.
To lubię.
Ja pozwolę, że będę jadł z garka.
Jak to woli. I jeszcze jedno danie przed nami. Zapraszamy za chwilę.
Ok, zostało nam ostatnie danie, a mianowicie deser. Każda dieta, każde menu powinno mieć dobry deser na koniec.
Zdrowy deser.
Zdrowy deser. Mleko kokosowe, świeże owoce, syrop z agawy i
Chia. Chia, czyli inaczej szałwia hiszpańska. Bardzo fajna rzecz, która ma w sobie wiele aminokwasów, białka, ale też nawadnia strasznie, bo ona pęcznieje pod wpływem właśnie mleka, wody. Dodatek do śniadań, płatków, musli, deserów, do zup nawet można.
też jeden z elementów superfoods, zaliczany do superfoods.
Tak. Też dodatek do wszystkich moich koktajli, staram się to dodawać.
Ok, zacznijmy. Bardzo prosto. Około czterysta mililitrów mleka kokosowego, ziarna z jednej laski wanilii. Jak wyciągnąć ziarna? Bardzo prosto. Przykrawamy laskę wzdłuż, otwieramy i za pomocą noża wyciągamy wszystkie ziarenka.
Wanilię to znam tylko
Tylko w smaku.
<laughs> z torebki.
Ok, z torebki. Dobra, dosłodzimy syropem z agawy.
No ale tutaj
Coś o agawie opowiesz?
bardzo słodka rzecz, też mało kalorii daje nam, ale też czasami lubię dodać sobie miodu. A też miód fajna rzecz.
Mhm. Jaki miód najczęściej używasz?
Wielokwiatowy, e, gryczany, rzepakowy, no to taki konsystencja miodu, takiego mm, musu. Ja myślę, że tu chia nie ma co oszczędzać i
Dobra, na bogato. To tak naprawdę cały deser. Musimy odstawić do lodówki na okres około czterech godzin.
tak, przez, przez to taki deser przygotujcie sobie wcześniej, wieczorem albo z rana.
Najlepiej z rana. Czas około trzech minut, czyli bardzo, bardzo prosta forma.
On ładnie tak zrobi się konsystencja takiego budyniu, spęcznieje to wszystko i będzie naprawdę mega dobre.
I na koniec, jak już wyciągniemy deser z lodówki, udekorujemy świeżą maliną, świeżą borówką. Można używać owoców sezonowych.
Jak najbardziej. To, co Wam przyjdzie do głowy, Używajcie. To, co macie może w ogródkach. Ja też na przykład e, sam zbieram borówki, jagody, swoje przetwory robię. Można swojego dżemu dodać.
To co ważne, w tym deserze nie ma ani grama białego cukru.
Tak.
Można zastąpić agawę miodem.
Tak, ale
Jeżeli ktoś nie ma syropu z agawy, możecie używać miodu.
świetnie regeneruje, bo właśnie ta chia powoduje pęcznienie, nawadnia organizm.
Wszystko.
Jako taki dodatek po kolacji, po ostatnim takim treningu wieczornym. Rewelacja. To co, chowiemy do lodówki.
No to nic. Mamy gotowe, wkładamy do lodówki. Widzimy się za chwilę. Oto Marcin wraca już z treningu. Po drodze weźmie nasz deser. Chia.
dziewięć godzin. Z czym ci się kojarzy dziewięć godzin?
Zasnąłem.
Ja to stówkę robię.
<laughs> sto kilometrów, dobra. Pięknie ściągnął nam się deser. Udekorujemy go świeżymi owocami. Jak jesteś po dziewięciogodzinnym treningu, to musisz zjeść ten deser.
Tak, to wymaga.
Ok, do tego trochę borówki. Możemy użyć owoców sezonowych. Akurat dzisiaj posiadamy takie owoce i takie używamy, ale spokojnie może to być śliwka, może to być jabłko, gruszka z dynią. Będzie pasowało?
Jeszcze nie próbowałem, ty.
No, może, może to kolejna inspiracja.
Dynia.
Marcinie,
No.
twój deser regeneracyjny,
Energia na kolejny, <laughs> na trenowanie i treningi. Moc z chia.
wyczuwalna wanilia, trochę mleka kokosowego.
Tak, właśnie, super. Musicie to koniecznie spróbować. Tak więc skosztuj mojej mocy troszkę. Nie może przejdzie na trochę, na ciebie.
Twojej mocy. Uzależni się na pewno. Hmm. Fantastyczne. Naprawdę bardzo dobre. Polecamy.
No i co? Finish odcinka. Dziękujemy za uwagę.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
No. Do zobaczenia.